Trzy znaki, że twoja manifestacja jest blisko. Ale zaraz, zaraz, tylko tyle? Hej, kochany Bridget, dzisiaj będzie o manifestacjach, ale nie tych z transparentami, tylko tych duchowych. Kasa, zdrowie, S P, no wiecie. Ważne guru mówi, nie powiem, że łże, ale projektuje życzeniowo clickbaity, że są trzy znaki, które pokazują, że to już prawie się dzieje. Bo kochacie laseczki takich guru, nie? Są trzy nietypowe znaki nawija guru, które mówią, że twoje świadome manifestacje właśnie się wkrótce zadzieją. Tak, dokładnie. Właśnie to, co próbujesz przyciągnąć. Twoje marzenia, cele, pragnienia, to wszystko się właśnie wydarza. Jest w drodze. Tylko ty jeszcze o tym możesz nie wiedzieć. Jeśli chcesz wiedzieć, jakie to znaki, zanurkujemy w ten temat w tym filmie. Ale błagam cię, nie bądź naiwniarą, ale o tym później. Bo zanim zaczniemy, nazywam się Pepsi Eliot i jako sułtanka sekretnych manifestacji i cesarzowa rewolucji krystalizacji pomagam ci odnaleźć się w tej całej z lekka pokopanej sytuacji, gdzie każdy coach ciągnie przy małą kołderkę objawienia prawdy w swoją stronę. To jasne. Także wal w dzwona, wciskaj suba, daj łapkę, no wiesz co robić. Hejka wszystkim i lecimy z tym koksem do góry. Dziś rozkminimy razem trzy nietypowe znaki, które mogą dziać się obok ciebie, ale ich jeszcze nie dostrzegasz. A dzieją się. I co one oznaczają? Of course, że w Amazonie Wszechświata właśnie pakuje się już twoja paczka i nadaje się priorytetem w twoim kierunku. Tadam! Pierwszy znak: nietypowe synchroniczności. Nie chodzi o te oczywiste, jak jedenasta jedenaście na zegarku, czy trzy dwójki na rejestracji, albo wyskakujące wszędzie. Chociaż one też są spoko i mówią, hej, jesteś na dobrej drodze. Ale teraz gadamy o czymś mniej oczywistym. Może wciąż widzisz ogłoszenie o jakiejś pracy, które pojawia się wszędzie, gdzie spojrzysz, albo reklama filmu, która śledzi cię jak cień, albo jedno słowo, które nagle słyszysz z każdej strony. Nie masz pojęcia dlaczego. I tu jest klucz. Śledź tropy, nie zlewaj ich. Jeśli coś cię pcha w stronę jakiegoś wydarzenia, konferencji, rozmowy kwalifikacyjnej, idź tam, serio. Może to nie chodzi o samą pracę, może to drzwi do czegoś zupełnie innego. Weźmy przykład. Widzisz ciągle reklamę inwestycji w nieruchomości, a ty z nieruchomościami masz tyle wspólnego, co ja z baletem klasycznym. Domyślasz się, że nie mam wiele wspólnego, ale może właśnie masz się tam pojawić. Może na konferencji poznasz miłość życia albo kogoś, kto łączy cię z kolejną osobą, która zmienia wszystko. Bo manifestacje dzieją się w dziwnych, niespotykanych sekwencjach zawsze. Wiem, że takie info jest sexy. Pragniesz go usłyszeć, że pójdziesz tam na event, co nie masz pojęcia o czym jest, a S P właśnie cię zobaczy, jakże inną, odmienioną, z jasną twarzą, pogodnym obliczem, uśmiechem, pogodnym spojrzeniem, taką mega Potem spojrzy na trudną laskę w mocnym make-upie, która teraz stoi bardzo blisko niego i zrozumie swój piekielny błąd. Słuchaj, Bridget, cudownie, że Amazon Wszechświata już nadaje do ciebie paczkę. Ale może zanim ustawisz się w kolejce na tej energetycznej poczcie, sprawdź, czy w ogóle podałaś poprawny adres. Fryzjer, obiecuję. Bo te nietypowe synchroniczności są super, serio. Tylko że czasem nie oznaczają duchowego przebudzenia. Ale to, że algorytm Google cię podsłuchuje. Jesus, ile synchroniczności. Chciałabym pojechać do Rzymu. I z- Instagram, Instagram mi non-stop podpowiada Koloseum i to wszystko widzę. Chciałabym pojechać do Rzymu i Instagram mi to wszystko podpowiada. Znak synchroniczności. Przykład? With pleasure. Proszę bardzo. Zobaczyłam reklamę konferencji o budowie Abu Zabi trzy razy dzisiaj. To znak. Nie, to cookies. Ale spoko, synchroniczność to synchroniczność. Tylko błagam, zanim pójdziesz na konferencję o przemyśle stoczniowym, bo może tam czeka na ciebie miłość życia, S P, sprawdź, czy nie masz alergii na olej napędowy i ludzi w garniakach. Tadam! Drugi znak, emocjonalne uwolnienie. Może ostatnio z jakiegoś powodu jesteś mega emocjonalna. No po prostu mega emocjonalna. Płaczesz bez powodu albo z byle powodu. Albo nagle masz momenty, kiedy wszystko w tobie chce się wywalić na zewnątrz. Ogromna według guru o milionowej oglądalności wskazówka. Bo skoro nie wiesz, dlaczego to czujesz, to znaczy, że nie umysł to uruchomił, to nie ego uruchomiło to poczucie. To moment, kiedy robisz miejsce, to jest ogromny znak, że to, czego pragniesz, właśnie nadciąga. Te wybuchy płaczu, nie wiadomo co, to wzruszenie, nie wiadomo dlaczego. Ależ Bridget, yy, niekoniecznie. Okej, owszem, płaczesz, <laughs> lejesz łzy, bo czujesz, że coś się dzieje. Jasne, to może być energia skosmitkowa, albo P M S, albo yy, meno już puka do twoich drzwi, a może wręcz przeciwnie, właśnie zaciążyłaś. Albo to, <laughs> że Netflix anulował właśnie twój ulubiony serial. Ciągle płaczę, ciągle mi tak strasznie, albo synchroniczność, albo miód akacjowy mi się właśnie skończył. Nie wiem już sama, nie? Czy to oznaka synchroniczności, czy tylko miodku mam tak mało. Nie wszystko, co leci z oczu, jest oczyszczeniem duchowym. Czasem to po prostu życiowa alergia na debilizm, a niech będzie, może coś się uwalnia. Ja tam wolę, jak uwalnia się, dajmy na to, odwaga, miłość, radość, orka w ciszy, noszę wszystkie łodzie, wywalam <laughs> z lodówy połowę syfu i takie tam. Znasz ciąg dalszy.
Trzeci znak. Nowe dziwne zajawki i ciekawości. Nagle coś cię zaczyna kręcić i sama nie wiesz czemu. Nigdy nie interesował cię golf, a teraz masz ochotę spróbować. Nie ten taki golf, tylko taki, wiecie, na, yy, na trawce. Nigdy nie chciało ci się podróżować, a teraz myślisz, chcę do Włoch. I to teraz. I to już. Albo pojawia się może pomysł na kurs, dajmy na to mówca motywacyjny. A ty sobie myślisz, ale jak to, przecież jestem introwertyczką, ledwo do ludzi gadam. I co? I nic. Idź za tym, bo to przyciąganie, to twoja intuicja, to głos Kate Walker par excellence. Dosłownie. Twoja dusza wylazła z pięty do serca. Odważyłaś się, usłyszałaś ją. To siła, która cię ciągnie, chociaż nie masz pojęcia czemu. Ale guru wie, miliard odsłon. I jeśli to nie ma dla ciebie sensu, ale ty to czujesz, to znaczy, że to ma sens w rzeczywistości absolutnej. To tyś jest, a wszechświat robi tylko tę robotę. Ale że co? <laughs> Dziwne nowe zajawki? Uuu. Nagle chcesz grać w golfa albo lecieć do Włoch? Tylko nie zapomnij, że wszechświat nie płaci za bilety Lufthansa. Ba! On nie buli nawet za taniego Ryanaira bodajże. Tak. Słyszę, słyszę ciągle zew golfa, synchroniczność, wszędzie widzę wszystko do golfa. Chyba zacznę grać. Gdzie się podziałeś? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Mega synchroniczność. Chyba mam na, jechać na konferencję stoczniowców. Może tam będzie S P. I że chcę na kurs przemawiania publicznego? Nie wystarczy, że dalej boisz się odebrać telefon od kuriera. To wszystko mega fajne. Ale w międzyczasie, między jedenastą jedenaście a łzami na TikToku może warto, dwukropek, otworzyć Excela, uu, napisać plan działania, zacząć orać w ciszy, przenieść wszystkie łodzie, albo chociaż ruszyć odwłok z kanapy i zrobić najlepszy trening, wcześniej zimny prysznic, potem cztery szklanki. Opróżnić lodówkę z przerostu, bo manifestacje są piękne, są zajebiście piękne, ale nie zapominaj, nawet Budda musiał chodzić, nie teleportował się, nie czekał, aż znak, synchroniczność go przeniesie. Po prostu szedł. A nawet sześć lat siedział pod drzewem i medytował. Więc chodźmy, Bridget i my. Z ciekawością, z intuicją, ale i z Terminatorem w środku, który powie, dwukropek. Znak? Super, ale teraz działaj, królowo.
Bo wszechświat kocha tych, którzy nie tylko czują, ale i robią. Manifestacja to piękna sprawa, ale jeśli siedzisz i czekasz na znak, jeśli tylko siedzisz i czekasz na znak, ale nie robisz nic, to sorry, ale S P sam się nie zapisze na terapię par, milion nie spadnie z nieba, a zdrowie nie zrobi sobie zielonego szejka. Więc tak, znaki są ważne. Ale twoje działanie jest największym znakiem dla wszechświata, cynkiem dla Kate Walker, że tobie zależy, że serio ci zależy. Owszem, to były trzy nietypowe znaki. I pomimo, że każdy dostał na płasko z liścia, to i tak wiadomo, że synchronizacje się zdarzają. Ale gdy nie zastaną cię w trakcie orki w ciszy, czy przenoszenia wszystkich łodzi, ani nawet nie biegniesz, nie żłopiesz czterech szklanek. Jesus, przecież lecisz odwodniona, być może od wielu lat. W twoich komórkach nie ma tlenu. <laughs> Jesteś zakwaszona i nawet to lubisz, bo rzadko oddajesz mocz, a jak już, to bardzo, bardzo żółty. Lekkie zboczenie z prostej. Owszem, synchroniczność to jest lekkie zboczenie z prostej, to ci może dać cynk. Lekkie zboczenie z prostej, znak może się zdarzyć, <laughs> ale tylko wtedy to będzie znak, gdy jesteś w działaniu. A więc gdy synchroniczności mają ci dowieść najlepszy tego roku czas ever, to muszę cię rozczarować. Owszem, jest to możliwe, ale very mało prawdopodobne, jeżeli nie zastają cię w działaniu. Na tapczanie cokolwiek zobaczysz na niebie nie oznacza <laughs> niczego. Na skrzyżowaniu nie działają żadne synchroniczności. Chyba że dostaniesz kopa, żeby spaść z tego krawężnika i ruszyć w którąś stronę. Wtedy tak, to okaż wdzięczność, bo to jest mega synchroniczność. Wtedy zaraz zobaczysz siedemnaście rejestracji, siedem, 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 a za chwilę S M S od S P, który nie pisał dwa lata. A tymczasem miłość, światło, jarmuż i rozsądek. Tyle. Zostaw ślad węglowy, tu byłaś Muszka C C. Daj suba, daj lajka. Widzimy się wkrótce. jedenaście portali już czekają w boksie startowym w portali do tego, jak zostaniesz milionerką. Bo <laughs> łatwiej to przeżyć, jak Janusz jest nie, nie ten teges. Love you!